Małopolskie.
Dzisiaj doszliśmy do finału małopolskiej części festiwalu, małopolsko-słowackiej. Za chwilę rozpocznie się korowód i koncert galowy. Ten festiwal łączy Łemków z ziem zachodnich i tych Łemków z Łemkowszczyzny i ze Słowacji. Teraz spotykamy się w tym miejscu przed pomnikiem Nikifora. Nikifor, a więc tak naprawdę Epifan Drowniak, bo takie jest jego prawdziwe nazwisko, był z pochodzenia Łemkiem. Najwybitniejszy malarz prymitywista prawdopodobnie na świecie, którego wystawy gościły wszędzie. W Nowym Jorku, w Amsterdamie, w Paryżu, Tel Awiwie, w Jerozolimie. Trudno byłoby znaleźć duży ośrodek sztuki na świecie, gdzie prace Nikifora nie byłyby znane. I mamy nadzieję, że także te nasze prezentacje dzisiejsze tutaj z udziałem przyjaciół Łemków z całego świata pozwolą Państwu e, poznać nas Łemków, przybliżą łemkowską kulturę, ale także e, utwierdzą w nas Łemkach przekonanie, że kultura łemkowska godna jest kultur narodów świata. I niech takim symbolem naszej pamięci będzie to symboliczne złożenie kwiatów przed jego pomnikiem.
Dzień dobry Państwu, bardzo gorąco i serdecznie pragnę przywitać licznie zgromadzoną publiczność. W tym roku formuła festiwalowa rozszerzyła się na cztery dni. Szanowni Państwo, niezwykłe wydarzenie. Z całego świata przyjechały do nas zespoły. Koncert finałowy zawsze cieszy się wielką popularnością. Życzę Państwu wspaniałych wrażeń artystycznych. Przed nami, myślę, wielkie wydarzenie. No i e, oczywiście modliliśmy się o to, żeby pogoda nas tutaj nie zaskoczyła negatywnie i na pewno tak będzie. Szanowni Państwo, ten koncert finałowy uważam za otwarty.
Po kameniu czerka, szo mene mamoczko, szo mene mamoczko.
Pri mojej materi taka zwola była, kiedy daci jali, kiedy daci jali, pierwsza ja tam była, pierwsza ja tam była.
Po kameniu czerka, szo mene mamoczko, szo mene mamoczko.
Pri mojej materi taka zwola była, kiedy daci jali, kiedy daci jali, pierwsza ja tam była, pierwsza ja tam była.
Osiala, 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 osiala.